Połóż sodę oczyszczoną na kark. Będziesz zaskoczony efektem. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak soda wspaniale działa. Soda może być używana nie tylko do pieczenia i sprzątania, ale jest wyjątkowym produktem kosmetycznym. Weź miseczkę i nasyp do niej łyżkę sody oczyszczonej. Soda oczyszczona to doskonały środek przeciwbakteryjny, rozjaśniający i stabilizujący pH skóry. Do sody wlej 2 łyżki oleju kokosowego. Olej kokosowy w wielu domach używany jest do smażenia. Ma swoje niezwykłe właściwości w pielęgnacji włosów, ale ostatnio coraz częściej stosowany jest do pielęgnacji całego ciała. Wymieszaj sodę z olejem kokosowym, weź jedną limonkę i wyciśnij z niej sok. Sok z limonki tonizuje skórę. Łagodzi podrażnienia skóry i stany zapalne. Wymieszaj wszystko dokładnie. Tak przygotowaną mieszankę nakładaj na skórę szyi. Rozsmaruj na karku. Nałóż niewielką ilość i zostaw na kilkanaście minut. Możesz też taką miksturę nakładać na łokcie, kolana, skórę pod pachami czy na dłonie oraz twarz. Rób to co tydzień, a skóra będzie zdrowsza. To niezastąpiona domowa maseczka do walki z trądzikiem, ale nie tylko. Ze skóry znikną przebarwienia i zaczerwienienia. Pozbędziesz się wyprysków, plam i podrażnień. Skóra się rozjaśni i uzyska jednolity kolor. Za parę groszy masz uniwersalny kosmetyk, który możesz stosować na całą skórę ciała.
Dawniej każdy miał tę roślinę na parapecie w domu. Ma ona bezcenne właściwości lecznicze. Hodowanie jej jest dziecinnie proste. Wystarczy lekko poruszyć jej liście, by w domu zaczął unosić się piękny zapach. Anginka, czyli pelargonia pachnąca, to zapomniana przez wiele osób roślina. Przez swoje właściwości lecznicze jest uwielbiana przez zielarzy. Można wykorzystać ją do leczenia przeziębienia, stanów zapalnych i migreny. W tym filmie pokażę Ci, jak ją stosować. Włóż liść tej rośliny do ucha. Zapalenie i ból odejdą w zapomnienie. To naturalny sposób na stan zapalny. Niszczy bakterie i wirusy, a przy tym łagodzi obrzęki. Ma działanie przeciwbólowe i przeciwzapalne. Wystarczy zerwać jeden listek. Zgnieść w rękach, żeby wypuściła soki. Następnie złóż z rurkę i włóż do bolącego ucha. Trzymaj 15 minut i wyjmij listek. Powinien przynieść ulgę. Czynność powtórz parę razy, aż ból ustąpi. Z liści anginki można wykonać również zdrowotną nalewkę. Należy zebrać sporą garść liści. Kroimy je w małe paseczki. Ta czynność sprawi, że wypuści soki. Wrzucamy je do słoika i zalewamy szklanką wódki. Dokładnie mieszamy. Odstawiamy na 2 tygodnie w ciemne i chłodne miejsce. Pamiętaj, aby codziennie potrząsać słoikiem. Po tym czasie odcedzamy liście i przelewamy nalewkę do wyparzonej buteleczki. Nalewkę stosuje się do walki z bólami reumatycznych oraz z przeziębieniem.
Herbatka z jej liści potrafi zdziałać cuda. Anginka łagodzi objawy infekcji górnych dróg oddechowych. Zrywam liście i wrzucam do kubka. Dodaję kilka główek goździków i zalewam gorącą wodą. Taki napar łagodzi ból gardła. Płukanie takim naparem jamy ustnej może być pomocne z walką z bólem zębów lub zapaleniem dziąseł. Pomoże także wyeliminować problem z nieświeżym oddechem. To roślina, która bardzo pozytywnie wpływa na jakość powietrza. Wytwarza olejki eteryczne, które pozytywnie wpływają na układ oddechowy. Jej zapach odstrasza komary, muchy i kleszcze. Postawiona na tarasie lub kuchennym oknie sprawi, że będą omijać Twój dom szerokim łukiem. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Na naszym kanale znajdziesz więcej naturalnych przepisów i wartościowych porad. Subskrybuj, jeśli chcesz wspomóc moją pracę. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Zimą zawsze noszę ją w kieszeni płaszcza. Zwykła kulka z folii aluminiowej rozwiązuje bardzo irytujący problem. Każda kobieta powinna znać ten trik. Przyda się, gdy temperatura na zewnątrz spada. Urwij kawałek zwykłej folii aluminiowej i zgnieć ją w kulkę. Nie ściskaj za mocno, żeby miała chropowatą powierzchnię. Włóż ją do kieszeni kurtki lub płaszcza. Gdy temperatura spada, nakładamy większość ilość ubrań i czapki. To one często są przyczyną irytującego problemu. Kobiety z długimi włosami potwierdzą, że włosy strasznie się od nich elektryzują. W ciągu dnia ciężko zadbać o ich wygląd. Po zdjęciu czapki elektryzują się i sterczą we wszystkie strony. Zwykły grzebień nie poradzi sobie z nimi tak, jak zwykła kulka z folii aluminiowej. Wystarczy wyjąć ją z kieszeni i przeczesać nią włosy. Ma ona działanie antystatyczne. Dzięki temu łatwo okiełznać nią włosy. Będą natychmiast wygładzone. Z tego powodu warto nosić zimą taką kulkę w kieszeni. Nigdy nie wiadomo, kiedy będziemy musieli okiełznać naelektryzowane włosy. Znałyście ten patent? Folia aluminiowa będzie przydatna również w innej części garderoby, zwłaszcza przy minusowych temperaturach. Wyjmij wkładki od zimowych butów i odrysuj je na cienkim kartonie. Następnie wytnij je. Weź folię aluminiową, owiń nią wkładkę z kartonu. Ważne, żeby błyszcząca strona była na wierzchu. Tak przygotowaną wkładkę włóż do buta, pod standardową wkładkę. Karton izoluje od zimna. Folia odbija ciepło stopy i pomaga utrzymać wyższą temperaturę w bucie. Ten prosty trik sprawia, że stopy nie marzną nawet przy minusowych temperaturach. Idealnie uzupełnią buty o cienkich podeszwach.
Sposób na gładkie pięty po zimie, bez wizyty u kosmetyczki. Zaoszczędzisz sporo pieniędzy, jeśli sam zadbasz o wygląd stóp. To prawie nic nie kosztuje, a efekty będą jak po wizycie w salonie spa. Wszystko dzięki ziemniakom. Przetnij surowego ziemniaka na pół. Potnij jedną połówkę na drobniejsze kawałki. Ziemniaki zawierają przeciwutleniacze i witaminę C, nawilżają i usuwają przebarwienia spowodowane na przykład opalaniem. Przełóż do małego blendera i dolej odrobinę wody. 2 łyżki wody wystarczą. Zmiksuj ziemniaka. Możesz też zetrzeć ziemniaka na tarce, jeśli nie masz małego blendera. Odkręć blender i odcedź ziemniaka przez sitko. Dzisiaj wykorzystamy z niego sok. Ale ta papka wcale nie musi lądować w śmietniku. Możesz ją nałożyć na twarz jako maseczkę. Doskonale poprawi kondycję twojej cery. Do wyciśniętego soku z ziemniaka dodaj łyżkę kremu nawilżającego. Ja używam żelu z aloesu, ale może być to dowolny krem czy balsam nawilżający. Dodaj łyżkę oleju kokosowego. Inny olej też może być użyty. Wymieszaj wszystko. Kiedy olej się rozpuści, nakładaj na pięty. Rób to regularnie wieczorem. Użyj do tego waciki. Masuj pięty i nawilżaj je przez minimum 5 minut. Po czym wytrzyj. Ubierz luźne skarpetki i idź spać. Ta mieszanka starczy na kilka dni. Możesz ją przechowywać przez ten czas w lodówce. Lekko podgrzej przed użyciem, aby olej znowu się rozpuścił. Każdy, kto ma problem z piętami, będzie zadowolony z tego sposobu. Sprawdza się przy bardzo wysuszonej i szorstkiej skórze. Efekty są widoczne już po kilku dniach.